Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Co oznacza, że Kościół jest apostolski? Znaczy to, że Kościół, ten, który my znamy dzisiaj, jest tym samym Kościołem, który został zbudowany na fundamencie apostołów przez Jezusa Chrystusa. Znaczy to, że ten dzisiejszy Kościół, choć od zewnątrz jest inny niż Kościół za czasów apostolskich, w swej istocie jest tym samym Kościołem, który założył Jezus Chrystus i posiada te same zadania i posłannictwa, jakie posiadał w okresie działalności apostołów. Kościół jest jeszcze ludem Bożym misyjnym. Taki bowiem otrzymał nakaz od Jezusa Chrystusa. Zbawiciel powiedział: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kościół, wszyscy uczniowie Chrystusa mają głosić Ewangelię w środowisku, w którym żyją, bądź też w krajach, do których jeszcze nie dotarła Ewangelia. Tego domaga się od nas Jezus Chrystus. On chce, abyśmy szli naprzeciw człowiekowi, który został powołany przez Niego do zbawienia. Mamy iść i głosić Mu Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawcę. W różnych religiach, jak mówi Sobór, jest bardzo wiele elementów dobra i prawdy. Jednak wspólnoty religijne nie są równe pod względem bogactwa, które mogą przekazywać swoim członkom. Wspólnoty chrześcijańskie na przykład będą uczyć swoich członków o Bogu, który z miłości posłał swojego Syna dla zbawienia świata. Niektóre zaś wspólnoty religii pogańskich będą pouczać o Bogu, który jest słońcem, księżycem lub jakimś zwierzęciem. Chrześcijaństwo proponuje swoim wyznawcom moralność opartą na przykazaniu powszechnej miłości, równości. Inne religie hołdują kastowości, a to wprowadza podział między ludźmi, rozbija ich, dzieli. Chrześcijaństwo prowadzi wiernych do głębokiej przyjaźni z Chrystusem Zbawicielem. Inne religie uczą składania ofiar bożkom z drewna, z kamienia lub z brązu. A zatem bogactwo i wartości, które mogą przekazywać różne wspólnoty religijne, nie są równe.
Stąd właśnie konieczne jest przekazywanie wszystkim ludziom tego, co jest najcenniejsze, to znaczy prawdy o Jezusie Chrystusie, Zbawicielu. Konieczne jest dzielenie się tym cennym naszym odkryciem, że Bóg jest dla nas wszystkim. Konieczne jest zapoznawanie ludzi, którzy nie znają Chrystusa, z tym właśnie imieniem, z Chrystusem żyjącym wśród nas, aby każdy mógł się z Nim zaprzyjaźnić, aby mógł z Nim rozmawiać, aby został przez Niego w pełni ubogacony i aby doszedł w końcu do życia wiecznego. Kościół misyjny ma docierać do każdego człowieka. Oczywiście Bóg może zbawić każdego, niezależnie od tego, w jakiej człowiek urodził się religii. Sobór Watykański drugi mówi o tym, gdy stwierdza, że wiadomymi tylko sobie drogami może Bóg doprowadzić ludzi nieznających Ewangelii z własnej winy do wiary, bez której niepodobna podobać się Bogu. Sobór mówi także, że nie odmawia opatrzność Boża koniecznej do zbawienia pomocy takim, którzy bez własnej winy nie doszli jeszcze do wyraźnego poznania Boga, a usiłują nie bez łaski Bożej wieść uczciwe życie. Ale równocześnie Sobór przypomni, że wszędzie na całym świecie, w różnych religiach mogą znaleźć się ludzie, którzy są zwiedzeni przez szatana, których zbawienie jest zagrożone. Tym ludziom trzeba nieść pomoc, jaką stanowi Ewangelia. W szesnastym punkcie Konstytucji Dogmatycznej o Kościele jest takie zdanie. Nieraz jednak ludzie, zwiedzeni przez złego, znikczemnieli w myślach swoich i prawdę Bożą zamienili w kłamstwo, służąc raczej stworzeniu niż Stworzycielowi. Albo też żyjąc i umierając na tym świecie bez Boga, narażeni są na rozpacz ostateczną. To też, aby przyczynić się do chwały Bożej i do zbawienia wszystkich, Kościół, mając w pamięci słowa Pana, który powiedział: głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, pilnie troszczy się o wspieranie misji.